Dziewczę młode w tym sezonie weszła w modę, bo urodę dał jej Bóg, przecudownych parę nóg. A że była, była, była bardzo miła, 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 kochało ją chłopców stu. Na wyścigi jej dawali, jedni wielcy, drudzy mali. Bombonierek, kwiatów moc, ona im się śmiała w głos. A był jeden, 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 bardzo bieden, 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 ofiarował życia los. Ona mówi, nie zawadzi, jak mnie pan gdzie zaprowadzi. Jeśli już tak pani chce, piwa napijemy się. Pij pan piwo, piwo, piwo z inną dziwą, dziwą, dziwą. Ja szampana dzisiaj chcę. Gość w kieszeni miał koronę, więc porzucił szybko Donnę, a innego było stać. Kazał jej szampana dać. A więc miała, miała, miała to, co chciała, chciała, chciała. W końcu rzecz się stała tak. Małgorzatka, dziewczę młode, już straciła swą urodę, tuląc do snu dziecię swe. Tak wspomina lata te. Bo tak bywa, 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 pić szampana zamiast piwa jakaś Małgorzatka chce.
Brawo!
Ale tą latarką.